Wcześniej chciałem powiedzieć parę słów o sprawach, które są związane z ostatnimi dwoma książkami, które wydałem. Znaczy jedna to jest taka praca zbiorowa pod tytułem Przyjmujmy Komunię Świętą na kolanach. Znaczy są to teksty od Jana Pawła II do Benedykta XVI plus teksty Kongregacji do Spraw Sakramentów i niektórych biskupów i kardynałów. I na pracy tej jest napisane, na tej książeczce tej napisane jest: pracę tę poświęcamy wielkiemu papieżowi Benedyktowi XVI, który zawsze udzielał Komunii Świętej naklęcząco i do ust. Praca ta ukazała się drukiem w ostatnim dniu pontyfikatu Benedykta XVI, 28 lutego 2013 roku. Czyli to była jakaś też reakcja na tą decyzję papieża o abdykacji. Natomiast chciałem powiedzieć parę słów na temat, który ująłem w takiej książce Papież Franciszek, dokąd zmierza Kościół. Ta książka się ukazała na drugi dzień po tej mszy inauguracyjnej. I jak papież Benedykt ogłosił decyzję o abdykacji 11 lutego, no to ja, jak wielu moich znajomych i nieznajomych, byłem przerażony, prawda, tym, co się dzieje, dlaczego tak się stało. No bo nigdy tak naprawdę w Kościele czegoś takiego nie było, nic takiego się nie zdarzyło. Prawda? Tutaj argument podawany może nie do końca przez samego papieża, ale tak przez wszystkich, mówił o stanie zdrowia. Prawda? Papież mówił trochę o czymś innym, ale nigdy czegoś takiego nie było. Prawda? To znaczy na przykład papież Leon XIII był papieżem do 93 roku życia i ostatnie lata nie ruszał się z łóżka i z łóżka prowadził Kościół. Prawda? Tylko że nie miał takich problemów jak Benedykt XVI, prawda? To znaczy, jeżeli coś powiedział z tego łóżka, to to natychmiast było realizowane. I żeby powiedzieć parę słów na ten temat, to trzeba powiedzieć tak, że myśmy powinni mieć taką świadomość, że już od dawna, to znaczy tam, nie wiem, od 30 lat, 40 lat, Kościół jest podzielony. No i on jest podzielony na takie dwa obozy, które niektórzy nazywają w ten sposób, że mówią Kościół duszpasterstwa i Kościół dogmatu. I Kościół dogmatu to są ci kardynałowie, biskupi, kapłani i tak dalej, którzy uważają, że trzeba być wiernym Chrystusowi w pełni do końca i w taki wyraźny sposób tak, tak, nie, nie, niezależnie od skutków, prawda? Jeżeli komuś się to nie podoba, no to nie będzie się z tego powodu ukrywać prawd wiary. Prawda? Ja miałem takiego, jak u mnie, koło mnie powstała nowa parafia i przyszedł taki młody, ostry proboszcz, a moja parafia nowa mieści się na granicy normalnego osiedla i osiedla, które jest nazywane Zatoką Czerwonych Świń, tak przez miejscowych. No to ten proboszcz wyszedł w pierwszym kazaniu i powiedział: katolicyzm to jest to, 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 to i to, a komu się nie podoba, to niech wyjdzie z kościoła, prawda? I wtedy część ludzi wyszła, no ale później zaczęli wracać. I czy Kościół dogmatu to jest kościół, który ostro stawia te akcenty, mówi o prawdach wiary i tych prawd wiary stara się niezależnie od reakcji, okoliczności, otoczenia je prezentować, się ich trzymać. Natomiast Kościół duszpasterstwa to jest kościół, który przede wszystkim uważa, że to są ludzie, którzy przede wszystkim uważają, że najważniejsze jest duszpasterstwo, żeby to duszpasterstwo było skuteczne, żeby ludzie przyszli, żeby ludzie nie odeszli, czyli pewnych rzeczy się nie robi, o pewnych rzeczach się nie mówi, pewne rzeczy robi się w taki sposób, żeby uatrakcyjnić no, wszystko to, co w Kościele się dzieje. I papież Jan Paweł II był kimś takim, kto starał się te dwa kościoły ze sobą pogodzić. Prawda? I on jakby wykonywał gesty czy ruchy w stosunku do jednego kościoła i w stosunku do drugiego kościoła. Czasami był bardzo jakiś taki łagodny, prawda? Czasami był bardzo ostry, jak choćby jak była kwestia kanonizacji Kolbego i się podniosły głosy przeciwko, prawda, bo Kolbe i o masonerii mówił, i o Żydach mówił bardzo ostro i tak dalej, no to jak papież Jan Paweł II się zdenerwował, to po prostu podpisał dokument, że święty Maksymilian zostaje świętym jako męczennik i zamknął sprawę. Prawda? I Jan Paweł II dobrał sobie Ratzingera jako najbliższego współpracownika i dał mu najważniejsze stanowisko w Kościele, prawda, czyli prefekta Kongregacji Doktryny Wiary. I Ratzinger to był ktoś taki, kto był bardzo podobny do papieża, ale to znaczy też jakby szedł tym środkiem pomiędzy Kościołem dogmatu i Kościołem duszpasterstwa, ale bardziej skłaniał się i jakby przechylał się w kierunku Kościoła dogmatu. Prawda? I w tych swoich pierwszych książkach, na których wielu się formowało, w tych książkach jeszcze kardynała Ratzingera, no to na przykład pisał, że msza nie może być show, prawda? Że nie można uatrakcyjniać mszy, że wprowadzać jakieś tańce, jakieś dla dzieci, jakieś tam gimnastyczne figury i tak dalej, i tak dalej. I zauważmy, że Ratzinger wyznał pod koniec tego okresu, kiedy był prefektem Kongregacji Doktryny Wiary, że 4 razy chciał się podać do dymisji, znaczy czwarty raz się podał do dymisji. 3 razy chciał się podać do dymisji i 3 razy sam zrezygnował z tego, uznając, że nie może zostawić papieża Jana Pawła II samego, a czwarty raz uznał, że no nie są realizowane jakby pewne ważne rzeczy w Kościele i w związku z tym on nie może ponosić za to odpowiedzialności, podał się do dymisji. I wtedy Jan Paweł II zareagował bardzo ostro, bo powiedział: nie zgadzam się, masz zostać. Prawda? I w ten sposób Ratzinger dotrwał do końca pontyfikatu Jana Pawła II. I teraz o co chodziło wtedy Ratzingerowi, prawda? Że już za Jana Pawła II jakby z powodu funkcjonowania tych dwóch kościołów było coś, co można by nazwać schizmą. Ta schizma była ukryta, prawda? Czyli jeden drobny przykład, bo nie mamy czasu i to nie należy do tematu naszego spotkania. We Francji Kościół francuski zrobił sobie tak, że ksiądz wychodził, prawda, przed ołtarz i mówił: a teraz wszystkich rozgrzeszam. No i rozgrzeszał wszystkich. No i papież Jan Paweł II napisał do nich, że to jest w ogóle niezgodne z katolicką wiarą, że on się nie zgadza, nie może tak być. No to oni zrobili tak, że nie było dalej żadnej spowiedzi, tylko ludzie się ustawiali procesyjnie, ksiądz stał i każdego indywidualnie rozgrzeszał. Bez spowiedzi, ale indywidualnie, a nie zbiorowo. No to papież, jak przyjechał do Francji, Jan Paweł II, no to powiedział: Francja, córko Kościoła, gdzie jesteś? Znaczy tego typu problemów, jakby buntu przeciwko papieżowi, nieposłuszeństwa papieżowi za Jana Pawła II już było sporo. Natomiast jak papież Benedykt został, znaczy jak Ratzinger został papieżem Benedyktem XVI, no to zaczął jakby te działania w kierunku no, zbliżenia, jakby większego wyakcentowania tego kościoła dogmatu. Prawda? I no, zaczął wydawać dokumenty i robić wszystko w kierunku no, zdyscyplinowania liturgii. Prawda? Później zaczął jakby no, zamykać te różne furtki związane z ekumenizmem i dialogiem międzyreligijnym, to znaczy tutaj jakby zaostrzać stanowisko, prawda? Między innymi Zdążył założyć specjalną diecezję dla Anglikanów, zapraszając tych Anglikanów do powrotu na łono Kościoła. I oni zaczęli wracać dziesiątkami tysięcy, setkami tysięcy w zasadzie, dlatego że w tym kościele anglikańskim tam się zaczęło robić bardzo źle, prawda, bo zaczęli wyświęcać homoseksualistów na kapłanów, kobiety na kapłanów, zaczęli odrzucać niektóre dogmaty. No i to się bardzo nie podobało wielu, że no, papież tutaj mówi, wracajcie do kościoła z powrotem. To samo zaczął robić w kierunku, znaczy w związku z protestantami, zamierzał założyć taką diecezję dla protestantów, którzy będą opuszczać wspólnoty protestanckie i powracać na łono Kościoła. I zaczął robić nowe gesty w stosunku do judaizmu i w stosunku do islamu, prawda? W stosunku do judaizmu, no to zaczął mówić, że oni nie są starszymi braćmi w wierze, tylko judaizm powstał w IV wieku po narodzeniu Chrystusa, a to my jesteśmy dziedzicami Starego Testamentu, bo wypełnieniem Starego Testamentu jest Nowy Testament, a nie Talmud. Prawda? I między innymi robiąc te różne ruchy związane z islamem, ochrzcił jednego z tych najbardziej znanych, ochrzcił publicznie, tak uroczyście jednego z najbardziej znanych takich intelektualistów islamskich, prawda? Ten, znaczy, trudno powiedzieć, że powrócił na łono Kościoła, tylko został nawrócony. I papież Benedykt zaczął tu natrafiać na coraz większe przeszkody i zaczął o tym mówić. Zaczął mówić o nieposłuszeństwie kapłanów, zaczął mówić o nieposłuszeństwie biskupów, prawda? Zaczął mówić o brudzie w kościele, brudzie, który związany jest nie z pedofilią, jak niektórzy sugerowali, tylko właśnie jakby z nową schizmą, z tym, no bo schizma to nieposłuszeństwo i to nieposłuszeństwo jakby się wzmagało, prawda? Bo kiedy papież Benedykt pojechał do Ameryki Południowej i powiedział tam bardzo ostro, że nie dawajcie Komunii Świętej politykom, którzy głosują za legalizacją aborcji, no to jak opuścił Amerykę Południową, to jeden z miejscowych kardynałów, kardynał Maradiaga, powiedział publicznie, a ja będę udzielał Komunii Świętej takim politykom. Prawda? No to były takie gesty nieposłuszeństwa bardzo głośne i takiego nieposłuszeństwa było coraz więcej. I wszystko wskazuje na to, że to były te elementy, które spowodowały, że papież podjął decyzję o abdykacji. Prawda? To jakby leżało w jego charakterze, jak widać było z tych wcześniejszych rezygnacji związanych z Kongregacją Doktryny Wiary. I wszyscy się spodziewali, prawda, że tutaj no, zostanie wybrany papież, który będzie tym kontynuatorem dzieła Benedykta. I Takim, który będzie no jakby silniejszy w sensie wigor, prawda? Bo papież Benedykt powiedział po łacinie, że zabrakło mu wigor. Po łacińskie słowo wigor to po polsku można przetłumaczyć jako wigor, prawda? To znaczy jakaś tam siła życiowa. Ale zauważmy, że jakby ostatnie przesłanie papieża Benedykta XVI to było to, co powiedział 45 minut. Tego nie wydrukowano nigdzie do końca, ale to podawano fragmenty. To, co powiedział do kapłanów diecezji rzymskiej, że on powiedział, jedna rzecz nas czeka, nie znamy Soboru Watykańskiego II, żyjemy na jakimś oszustwie, prawda? Znaczy to, co do dzisiaj było określane jako Sobór Watykański II, to był Sobór Mediów, to było fałszywa interpretacja Soboru dokonana pod wpływem mediów, natomiast trzeba wrócić do Soboru Ojców, trzeba jeszcze raz zinterpretować dokumenty soborowe i musi to być związane z hermeneutyką ciągłości, prawda? Czyli że ten sobór musi być odczytywany w kontekście całej tradycji i nauki Kościoła, prawda? Bo przecież jest to tylko jeden z elementów całej nauki Kościoła. I zostawił takie przesłanie i zostawił no jakby to przeświadczenie, że przyjdzie ten uczeń, prawda? No i uczeń nie przyszedł, bo przyszedł papież Franciszek, jakby zupełnie z innej szkoły. Papież Franciszek, który no wyraźnie reprezentuje, można powiedzieć nawet skrajne skrzydło tego Kościoła duszpasterstwa. Prawda? I tutaj w tej książce ja opisałem, już o tym nie będę opowiadał, ale opisałem te wszystkie sprawy, znaczy ona mi tak wyszła, po prostu napisałem, no, miałem napisać książkę Papież XYZ, dokąd zmierza Kościół, prawda? Czyli pierwsza część o papieżu Benedykcie, druga część o jego następcy. No i wyszło, że no i napisałem w środku, prawda, znaczy właśnie jakby to wyglądało, jak papież Benedykt widziałby tą dalszą kontynuację tego dzieła, które rozpoczął. No i wszystko <laughs> mi się w książce nie zgadzało, prawda? Nie zgadzało mi się, a poza tym no, wyszło masę takich rzeczy bardzo niepokojących, prawda? Znaczy tych z różnych działań, zachowań kardynała Bergoglio i późniejszego papieża Franciszka. I podam tylko dwa przykłady, już przejdę do tematu dzisiejszego. To znaczy tak, na tych swoich spotkaniach o masonerii ja często mówię, jest to we wszystkich książkach zapisane, o Rotary Club, prawda, organizacji takiej paramasońskiej, jak sami masoni mówią, masoneria w szerokim tego słowa znaczeniu, albo przedszkole masonerii.
Historycznie ta organizacja została założona przez masonów jako organizację, która ma realizować pewne masońskie cele. No i teraz jedna z pierwszych informacji, którą zdobyłem, no to była informacja Rotary Club z Buenos Aires, że członek naszego klubu został papieżem, prawda? I taki list, który, znaczy fotokopia listu kardynała Bergoglio do Rotary Club, że z pieczątką na papierze firmowym, z podpisem, że cieszę się bardzo, że tak wspaniała organizacja dała mi honorowe członkostwo, prawda? I tutaj takie otwieranie się kardynała Bergoglio na różnego typu organizacje tam żydowskie, islamskie i tak dalej, i tak dalej. Znaczy było tego sporo. Natomiast później, na początku pontyfikatu też jakby było dużo takich momentów niepokojących, prawda? To znaczy, no, na przykład ta gwiazda pięcioramienna, która była w herbie papieża, w herbie biskupim kardynała Bergoglio, która później znalazła się w herbie biskupim i Stolica Apostolska próbowała to tłumaczyć w ten sposób, że ta gwiazda symbolizuje Matkę Bożą, prawda? No ale nie ma takiej gwiazdy pięcioramiennej symbolizującej Matkę Bożą. I wszystko to cała historia skończyła się po 3 dniach, prawda, bo 3 dni po ustaleniu przez papieża herbu Stolica Apostolska wydała oświadczenie, że zmienia ten herb. Prawda? I ta gwiazda pięcioramienna została usunięta z herbu, jakby poza papieżem. A na to miejsce została umieszczona ośmioramienna gwiazda, która miała już oznaczać 8 błogosławieństw. No i takim innym niepokojącym faktem było to, że pierwszy anioł pański, papież powołał, mówił o miłosierdziu i powołał się na dzieło kardynała Kaspera. Powiedział, czytajcie, on to najlepiej ujął, no nie będę reklamował książki, ale warto się do niego odwołać, prawda? I tu zaczął referować tą kwestię miłosierdzia za kardynałem Kasperem. No ja jak pisząc książkę, od razu oczywiście sprawdziłem, kto to jest kardynał Kasper. I kardynał Kasper 18 lutego tego roku, czyli w czasie, kiedy jeszcze ten, znaczy po abdykacji papieża Benedykta XVI, ogłosił, znaczy wezwał Kościół do tego, żeby zaczął wyświęcać kobiety na te niższe święcenia kapłańskie, diakońskie i żeby one przejęły część kluczowych stanowisk w Watykanie i w kościołach lokalnych. Natomiast wcześniej znowu wezwał Kościół, co no były takie liczne negatywne reperkusje w Niemczech, bo on z Niemiec, żeby udzielać Komunii Świętej tym małżeństwom niesakramentalnym, drugim, trzecim i tak dalej. Więc to wszystko budzi niepokój. Znaczy wiemy, że bramy piekielne Kościoła bramy piekielne nie przemogą go i że Duch Święty czuwa nad papieżem, więc no, trzeba nam się modlić, żeby ten Duch Święty tutaj o wszystkim decydował.